Szanowni Państwo, dawno temu piosenkarz Janusz Gniatkowski w piosence Indonezja śpiewał, jak to na niebie stoi krzyż południa. Akurat dzisiejszego wieczora ujrzałem go po raz pierwszy w życiu, przechadzając się nad brzegiem Oceanu Indyjskiego w australijskim mieście Perth. Uchodzi ono za najbardziej oddaloną od wszystkich innych miast na świecie stolicę, bo jest stolicą stanu Australia Zachodnia. Od najbliższego większego miasta Adelaidy dzieli je prawie 3000 kilometrów, a więc odległość podobna jak z Mińska do Madrytu. Nawiasem mówiąc, poczucie odległości w Australii jest inne niż europejskie i na przykład Perth rozciąga się na 125 km wzdłuż wybrzeża oceanu i 50 km w głąb lądu. Obecnie jest tu pełnia lata i od miesiąca nie padał deszcz. Niebo jest rozgwieżdżone, a krzyż południa wskazuje drogę blaskiem swym, jak śpiewał przed laty Janusz Gniatkowski. Ale nigdzie nie jest tak daleko, żeby nie wiedzieć, co się dzieje na świecie, a zwłaszcza na Ukrainie, gdzie wiele wskazuje na to, iż rozpoczęło się przesilenie. Ze wschodnich okręgów wyruszyły w stronę buntowniczego Kijowa oddziały wojsk powietrzno-desantowych, a zdominowana przez banderowców Rada Miejska Lwowa przewiduje wysyłanie tam tak zwanych aktywistów. Okazuje się, że polityczna poprawność jest w swoich pomysłach niewyczerpana. Gdyby w takiej, dajmy na to, Warszawie demonstranci palili policyjne samochody, zajmowali rządowe gmachy i przeprowadzali pokojowe ataki z użyciem broni palnej, której na kijowskim Majdanie oczywiście nie ma, to z pewnością nie tylko przez premiera Tuska, ale i przez pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, nie mówiąc już nawet o panu redaktorze Michniku czy Lisie, nazwani byliby terrorystami, a może nawet bandytami, podczas gdy na Ukrainie żadnych terrorystów ani bandytów nie ma. Są tylko aktywiści. Ciekawe, kto wydał takie semantyczne rozkazy, którym posłusznie podporządkowuje się nie tylko obóz zdrady i zaprzeństwa, ale również środowiska niezależne. Zresztą mniejsza o to, bo ważniejsze jest oczywiście to, czy konfrontacja ukraińskiego wojska z aktywistami zakończy się spacyfikowaniem tych ostatnich i posprzątaniem Majdanu, czy też aktywiści okażą się na tyle wytrzymali, że na Ukrainie rozgorzeje wojna domowa. Wykluczyć tego nie można, zwłaszcza w sytuacji, gdy osobistości amerykańskie próbują apelować o wstrzymanie użycia ukraińskiego wojska u prezydenta Putina, a nie u prezydenta Janukowycza.
Najwyraźniej wiedzą, że te wszystkie opowieści o suwerenności państwowej można spokojnie włożyć między bajki, bo tak naprawdę to jednymi krajami rządzą jedni agenci, a znowu drugimi agenci inni. Jest to zresztą zgodne z moją ulubioną teorią spiskową, według której państwa dzielą się na dwie grupy, państwa poważne i pozostałe. Przykładem państwa poważnego są Niemcy, gdzie przed rozpoczęciem przez aktywistów w Kijowie pokojowego ataku antyszambrował u naszej złotej pani Arsenij Jaceniuk i Witalij Kliczko, zaś przykładem państwa pozostałego jest nasz nieszczęśliwy kraj, którego umiłowani przywódcy podskakują, pokrzykują, wygrażają, słowem kibicują europejskiej polityce w poczuciu całkowitej bezsilności. Więc jeśli Ukraina pogrąży się w ogniu wojny domowej, to, o czym mówiłem już wcześniej, spowoduje to katastrofę humanitarną wielkich rozmiarów, która rozleje się na kraje sąsiednie. Właśnie pan minister spraw wewnętrznych Bartłomiej Sienkiewicz oświadczył, że Polska jest gotowa na przyjęcie uchodźców. Gdyby jeszcze zapewnił, że weźmie ich na swoje utrzymanie, to byłoby wspaniale, ale próżno marzyć o tym. Nie to zresztą jest najważniejsze, a to, że zamęt spowodowany wojną domową, katastrofą humanitarną i możliwym rozpadem Ukrainy może zachęcić inne poważne państwa do stworzenia faktów dokonanych. Cóż począłby pan premier Tusk, pan minister Sikorski, czy nawet sam pan prezes Kaczyński, gdyby tak nasza złota pani postanowiła uchronić przed katastrofą humanitarną obszar Górnego i Dolnego Śląska, Pomorza oraz Warmii i Mazur? Musielibyśmy przyjąć to do wiadomości, tym bardziej, że pierwszorzędni fachowcy od spraw terminologicznych na pewno nadaliby tej operacji nazwę absolutnie pokojową i demokratyczną, całkowicie zgodną z literą i duchem aktu końcowego KBWF z Helsinek z roku 1975, co to zabraniał dokonywania zmian granic w Europie siłą. Ale tu żadnej siły nikt by przecież nie stosował, więc wszystko byłoby w jak najlepszym porządku. A zresztą, gdyby nawet ktoś tam tu i ówdzie jakąś siłę zastosował, to na pewno z niezależnych mediów głównego nurtu usłyszelibyśmy zapewnienia autorytetów politycznych i moralnych, że pokojowe pociski miały prawidłowy kaliber, więc w tej sytuacji podnosić hałasy mogą tylko oszołomy przynoszące nam wszystkim wstyd w obliczu całej Europy. Przepychanie i przeciąganie Ukrainy jest jeszcze jedną ilustracją, że w Europie robi się coraz ciaśniej, podczas gdy w Australii odległości są takie, że w środku kontynentu człowiek jadący samochodem może przez cały dzień nie napotkać innego człowieka, a w nocy drogę będzie mu oświetlało rozgwieżdżone niebo, na którym krzyż południa niezmiennie wskazuje drogę blaskiem swym. Mówił Stanisław Michalkiewicz.